Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak mówiłem, w tym odcinku będziemy opowiadać o wszystkich autobusach, które są na zajezdni. Ja już jestem przebrany, dlatego mogę zacząć. Później jeszcze się przejedziemy na sto cztery linią zabytkową, która jeździ też w Poznaniu. Mm, dobra. Tutaj mamy szesnaście czternaście, Solaris Urbino dwanaście drugiej geny, o starych już numerach taborowych, on już nie istnieje w Poznaniu. No to jest taka pamiątka po drugiej genie w Poznaniu. To jakbym teraz powiedział szesnaście czternaście, no to to już jest wodór tak naprawdę. Solaris Urbino dwanaście hydrogen. Mm. Tutaj mamy trzynaście trzydzieści dziewięć też Solaris Urbino dwanaście drugiej geny, trzynaście trzydzieści dziewięć o numerach taborowych. To jest nauka jazdy, na której też będziecie pewnie mogli też się na pewno przejechać i tak dalej. Nauka jazdy. No, typowy, no, też mi się właśnie kojarzy zawsze druga gena z dzieciństwa, też jeździłem kiedyś. No teraz to tylko wspomnienia, bo już w Poznaniu nie mamy. Oprócz właśnie nauki jazdy i oprócz autobusu zabytkowego. Tutaj mamy jedenaście trzydzieści sześć, też kolejna nauka jazdy, MAN Lion City. W Poznaniu bardzo brakuje manów, kompletnie już ich nie mamy praktycznie. Oprócz jedenaście jedenaście, który jest też właśnie zabytkowy. No tutaj takie właśnie pamiątki są, jak jedenaście trzydzieści sześć, no to to jest też nauka jazdy. To jest dodatkowy autobus Solaris, Solaris Urbino piętnaście drugiej geny. Mm, nie ma go w Poznaniu ani nic, to, to jest taki dodatek tak naprawdę w grze. No tak po prostu, tak naprawdę. Dobra, przejdźmy dalej. Tutaj to jest ym, autobus M Z A Warszawa w, w kolorach M Z A Warszawy osiem tysięcy dwadzieścia dwa. To jest też Solaris Urbino piętnaście drugiej geny w malowaniach właśnie warszawskich i on pochodzi właśnie z Warszawy. Mm, tutaj mamy, no to tak, ten autobus jest tak po prostu zrobiony. Taki niebieski, ładny. Ja go zrobiłem, żeby ładnie wyglądał, bo sobie go tak ładnie wyobrażałem. Akurat, jeśli wiecie, skąd ten autobus pochodzi, to możecie napisać w komentarzach albo co. Dobra, przejdźmy dalej. Ja sobie pozwolę przysprintować. Mm, tak, tutaj mamy szesnaście siedemdziesiąt pięć. Mm, to jest autobus mm, Solaris Urbino dwanaście czwartej geny. Jeździć na ulicach poznańskich. Bardzo ładnie się też sprawuje i tak dalej. No, on też No co można o nim powiedzieć? No jest nowy też na pewno. No, po prostu no, można nim się przejechać i można go też często widzieć właśnie na liniach poznańskich. Mm, tutaj mamy szesnaście siedemdziesiąt. Mm, kolejny autobus czwartej geny. Ja tylko teraz będę mówił numery taborowe, bo to jest jeden i ten sam autobus tak naprawdę. Tylko mamy wiele rodzajów z, z różnymi numerami taborowymi. No tu mamy szesnaście sześćdziesiąt dziewięć, szesnaście sześćdziesiąt osiem, szesnaście sześćdziesiąt siedem i szesnaście sześćdziesiąt sześć. Tutaj mamy mm, w malowaniach y, Translubu, z tego co się nie mylę. Mm, poprawcie mnie, jak co, bo teraz mogłem już zapomnieć tej nazwy. To jest siedem tysięcy dwadzieścia siedem Mercedes Mercus. Mm, no tak, tak zwany minibus. No akurat w takich podmiejskich miastach myślę, że on się sprawuje swoje oczekiwania i tak dalej. Też myślę, że jest bardzo ładne. Mm, tutaj mamy czternaście dziewięćdziesiąt dwa i czternaście dziewięćdziesiąt jeden. To są też Mercedesy Mercus, które jeżdżą w poznańskim taborze na liniach takich minibusowych, gdzie właśnie one najczęściej wyjeżdżają i nie, nie potrzeba jakiegoś dużego taboru, no to one są właśnie najlepsze. Mm, tu mamy, to jest akurat zły numer taborowy, to jest szesnaście sześćdziesiąt powinien być, a ta szóstka to mi się akurat pomyliła. I to jest autobus Solaris Urbino dwanaście trzeciej geny. Na razie mamy jeden taki egzemplarz na grze. Mogę teraz przejść tutaj do nadzoru kawałek. To jest nadzór ruchu taki fikcyjny. Stworzyłem go. No, to jest jakby mój prywatny akurat y, model, którym też się nieraz przejeżdżam i też możecie go nieraz zobaczyć na grze. To jest Dacia Duster, która z tego co wiem, już ją bardzo rzadko widuję, ale jest jeszcze w M P K Poznań, jeszcze służy, ale już powoli ją wycofują. No i tu kilka jeszcze egzemplarzy, a tu jeszcze taksówka M P K Poznań, która się nigdy nie pojawi, bo to był żart M P K Poznań. Ale no, mamy jakąś taksówkę trzynaście trzynaście, która była no właśnie pokazana na zdjęciu z M P K Poznań, kiedy udostępnili. Ja przejdę dalej.
Tu mam kolejne, ten autosan jest naprawiany. Mm, tutaj mamy Man Lion City. Mm, w malowaniach, już nie pamiętam nawet jakich. Przepraszam, ale to jest Rogbus, o, to jest Rogbus. Tu mamy czwarta gena z N Z A Warszawy właśnie w malowaniach. Y, tu mamy z Rogbusu właśnie, mm, czwartą genę. Tu mamy z Rybnika, z tego co się nie mylę. Mm, tak, z Rybnika. Tu mamy z Translubu i no, a tu mamy z Puk Komornik. E, też właśnie czwarta gena. Przejdźmy do autobusów zabytkowych. Mm, to jest Ikarus, z tego co się nie mylę, to jest dwieście sześćdziesiąt, ym, o numerach taborowych siedemnaście trzydzieści pięć, właśnie można spotkać na liniach turystycznych, poznańskich. On mi się też bardzo podoba, no nie jest taki zły, no warto się też nim przejechać. Mm, Tu mamy Jelcza trzynaście osiemdziesiąt trzy, też właśnie go można spotkać na liniach zabytkowych. Mm, On no ma swoją historię, tak jak każdy tutaj zabytkowy autobus. No co mogę tu jeszcze dodać? No, no będzie na pewno służył nam na liniach zabytkowych i tak dalej. Dobra, tutaj mamy Neoplana mm, dwanaście siedemdziesiąt dwa, którego już nie ma w Poznaniu. Mm, tak, tutaj macie taką tabliczkę pożegnanie Neoplanów. To kiedyś odbyło się właśnie pożegnanie Neoplanów z K M P S-u i z M P K. K M P S, y, to jest Klub Miłośników, e, tak, e, Pojazdów Szynowych, skrót. I tu odbyło się właśnie wtedy pożegnanie Neoplanów. No, kiedyś służył na linii Stole, już go nie ma w Poznaniu, bo M P K Poznań nie mogło znaleźć części zamiennych, tego, że to już jest bardzo rzadki egzemplarz, więc no, po prostu on już nie służy w M P K Poznań, ale na grze możecie go jeszcze spotkać na liniach zabytkowych. Przejdźmy sobie tutaj. Tak jak wcześniej mówiłem, kiedy byliśmy przy drugich genach, to jest trzynaście trzydzieści cztery, jest druga gena. Mm, ona wyjeżdża właśnie w Poznaniu i u nas na grze na linie turystyczne. To jest Solaris Urbino dwanaście właśnie drugiej geny. On się też bardzo ładnie prezentuje, dobrze się sprawuje, jeździ. Mm, co ja mogę powiedzieć? Tu mamy ogórka poznańskiego tak zwanego, szesnaście siedemdziesiąt dziewięć. Mm, też jest bardzo ładnym egzemplarzem.
Bardzo mocno służy, był też na Katarzynkach w M P K Poznań, z tego co dobrze pamiętam. No, on jest też bardzo ładny. Tak, tutaj mamy dwanaście dwadzieścia dwa, to jest D A F, y, M B dwieście. Mm, on jest taki, ma bardzo duże koła. Mm, to jest kolejny pojazd K M P S-u tak zwany, więc no, on ma też bardzo dużą historię. U nas w Poznaniu właśnie wyjeżdża na linię zabytkowa. I tutaj na, na grze też będzie wyjeżdżał. Mm. Yy, tak. Yy, tu mamy, yy, Ikarusa kolejnego. Yy, to nie jest, yy, jakby autobus M P K Poznań, on jest tak dodatkowo zrobiony, no nieoznakowany tak zwany, więc to jest taki dodatek tutaj. Tu mamy Neoplana warszawskiego, K M P S właśnie sprowadził z Warszawy tego Neoplana i bo my już z M P K nam się wszystkie już zniszczyły Neoplany, dlatego K M P S postanowił sprowadzić z jakiegoś miasta i to właśnie sprowadził Neoplana z Warszawy, to jest właśnie jeszcze w malowaniach warszawskich. Mm, tak. Ten Neoplan jest piętnastometrowy, no tak jak widzicie tutaj szeroki, strasznie mocny. Ostatnio było można się nim przejechać właśnie w Poznaniu na liniach turystycznych. Teraz mamy właśnie jedenaście jedenaście MAN Lion City, który wy-, on ma nawet sprawne w Poznaniu ten, mm, zapowiedzi, ma sterownik pięć tysięcy P, tak jak kiedyś jeździł. To też są moje kolejne wspomnienia z dzieciństwa, jak nim jeździłem kiedyś. No, to jest też bardzo piękny autobus. Bardzo mam dużo z nim wspomnień, więc no, jedenaście jedenaście służył kiedyś bardzo dobrze liniowo. No, on jest właśnie z Kaczej, ale przyjechał na linię zabytkowe i tutaj na warszawską. Mm, Teraz przejdziemy do nadzoru. Oj, tu przesunąłem, ale oj, dobra. Mm. Albo do wodorów, żeby ich nie ominąć. Mm, dobra. Już szesnaście zero trzy, Solaris Urbino dwanaście, hydrogen. Napędzany na wodór. Mm.
To jest też czwarta gena, jeździ normalnie liniowo, tak samo jak ten, to jest tylko o numerach taborowych szesnaście zero dwa, ten szesnaście zero jeden. Tutaj mamy szesnaście zero zero, mm, który był niedawno nawet w Poznaniu. On pojechał dwudziestego ósmego kwietnia, mm, z powrotem. On u nas był testowo. On też jest napędzany właśnie na wodór. Mi się nim dobrze jeździło, ale no, on trochę nie pasował do M P K Poznań, ale no, testowaliśmy go, M P K Poznań po-, podejmie decyzję. Ja podjąłem, że go tu zostawimy po prostu i będzie też nieraz wyjeżdżał. Mm, tu mamy dziewiętnaście zero zero. Mm, kolejny autobus testowy, mm, który jest napędzany na wodór. On jest w malowaniach od, od razu od firmy Solaris Bus Coach. Mm, on jest osiemnastometrowy. Mm, to chyba już w zeszłym roku on był testowany, więc to już dawno akurat. Mm, tutaj mamy w malowaniach, to jest taki testowy nasz autobus, tak samo jak ten. Mm, też właśnie, y, z firmy Solaris Bus Coach, mm, też w malowaniach właśnie idealnie takich. No, to są takie dwa nieoznakowane też wodory. Mm, tu mamy tak, tu mamy nadzór ruchu, y, dwadzieścia jeden zero cztery, mm, to jest Iveco. Mm, tutaj mamy pogotowie gazowe, mm, do spraw związanych z gazem czy z wodorem, to właśnie dziesięć dziewięćdziesiąt osiem wyjeżdża. Tu mamy do energetycznych dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, które wyjeżdża do, nie wiem, jak się zepsuje ładowarka do autobusu, bo coś, no to ten Iveco właśnie umie sobie poradzić. Mm, tu mamy zakładową służbę ratunkową M P K Poznań, która też dobrze służy, dwadzieścia trzydzieści trzy. Ja może już sobie tu przelecę, tu nie chcę się wciskać. No, tak on wygląda z tyłu. Tu mamy no trochę starszego Trevora Mana, to jest holownik autobusu. Tu można też sprzęt zobaczyć i tak dalej. Mm. No, on służy do holowania pojazdów, jeśli, nie wiem, pojazd będzie, nie wiem, miał jakąś awarię, to ten holownik sobie na pewno poradzi i go scholuje. Tu tak samo jak Scania. Ten od tego się niczym nie różni, tylko to jest po prostu inny, inny numer taborowy ma i to jest z firmy Scanii. Ten tak samo, tylko dwanaście sześćdziesiąt osiem, a ten dwadzieścia dwa sześćdziesiąt osiem, przepraszam, i dwadzieścia dwa sześćdziesiąt siedem. <clears throat> Mm, tu mamy dalej mm, piętnaście zero jeden. Mm, to jest mm, nasz mm, autobus elektryczny, który jest z zajezdni właśnie warszawskiej. Mm, to jest czwarta gena. M P K Poznań właśnie kupiło takie autobusy i one wyjeżdżają normalnie liniowo, jak w M P K Poznań, jak i, jak i tutaj na grze. Na piętnaście zero dwa to jest ten sam autobus, tylko o innych numerach taborowych. Tak samo jak piętnaście zero trzy i piętnaście zero cztery i piętnaście zero pięć. Tutaj mamy mm, osiemnaście trzydzieści dwa, nauka jazdy poznańska z Fortecznej. No my nie mamy jeszcze Fortecznej, ale niedługo będziemy i tam będą wszystkie nauki jazdy stały. Mm, no tam jest akurat w ogóle ośrodek szkolenia właśnie cały, no i tam będą przetransportowane. To jest akurat fikcyjny autobus, którego już nie ma i raczej nie będzie, dziewiętnaście czterdzieści Jelcz. No już nie ma takich autobusów, no po prostu. I tu jest jeszcze M A N dziesięć zero dwa, pokażę was, wam go z przodu. Też go nie ma. No, tak on wygląda. Tu mamy Autosana warszawskiego, siedem tysięcy trzysta pięć. No to jest Autosan warszawski. Mamy, tak jak mówiłem wcześniej, mamy też autobusy z różnych innych, no, podpoznańskich, nie wiem, gmin, albo właśnie w ogóle z innych miast poza Poznaniem i, i o wiele dalej, na przykład jak z Warszawy. Tak jak w poprzednim odcinku opowiadałem, to są właśnie Solaris Urbino osiemnaście, to jest MAN Lion City jedenaście osiemnaście. One pojechały y, tak do Ukrainy, jak się zaczęła wojna, chyba gdzieś około cztery lata temu, no już nie wróciły całe, już pojechały od razu na kastrację, tak zwaną. Tu mamy trzynaście trzynaście, akurat to jest mój prywatny autobus, potem możecie to zobaczyć. On powinien, wiem, na Kaczej stać, ale za to, że nie mam jeszcze Kaczej, no to jeden tu egzemplarz może stać. Tu mamy dwanaście zero zero, kolejny testowiec poznański, który też był rok temu testowany, tak jak z tym wodorem dziewiętnaście zero zero, który tam stał. Mm, mamy właśnie go tutaj. Mm, on też dobrze się, myślę, sprawował. Nie wiem, dlaczego M P K Poznań go nie kupiło. Mi by pasował, bardzo ładny on jest i tak dalej, więc... No, u nas zostaje zawsze, my go kupiliśmy, no.
Co ja mam więcej powiedzieć? No i jeszcze z czwartej geny. Tak samo tu mamy dziewiętnaście zero dwa. Ym, to jest autobus czwartej geny, osiemnastometrowy. Ym, ym, co by tu więcej o nim opowiedzieć? Ym, jest osiemnastometrowy. Mogę przejść tu dookoła i zobaczyć można. O. Tu mamy osiemnaście dziewięćdziesiąt, osiemnastometrowy. E, Solaris Urbino osiemnaście Hybrid. Mm, pierwszy hybrydowy w Polsce, który przyjechał spod zakładów Solaris Bus Coach pod Poznaniem właśnie, do Poznania, do M P K Poznań. Kiedyś wyglądał o wiele inaczej, ale teraz już został, no, były takie różne naklejki, że jestem pierwszy tam w Polsce hybrydowy i tak dalej. Tego już teraz nie ma. No, można w różnych innych miastach znaleźć jeszcze takie autobusy. Tak samo jak tutaj mamy jeszcze trzynaście zero trzy, pozwolę sobie to przejść, autobusy dwa, no to też hybrydka poznańska. Nie wiem, co się z nią stało, nie, nie dostałem żadnej informacji od kierowców ani nic, więc oni też nie wiedzą. No ja też nie wiem, więc też nie, nie chcę skłamać ani nic, więc po prostu nie wiem. Mam osiemnaście siedemdziesiąt siedem, kiedyś miał wypadek na Górczynie, oj, kiedyś miał wypadek na Górczynie. E, i miał zmieniane tablice z zielonych na pomarańczowe, ja tu tego nie dodałem, ale mogę to dodać. Na przodzie miał zmieniane i są pomarańczowe, dlatego że jest taki wyjątkowy, no to go dodałem tutaj. I on jest właśnie wyprodukowany w dwa tysiące dziewiątym roku. Mam osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć, który był wyprodukowany w dwa tysiące trzynastym roku. Mm, dlatego on też jest wyjątkowy. On w Poznaniu ma takie specjalne też tablice z dwa tysiące trzynastego, mm, kiedy on został wyprodukowany i to jest właśnie jeden taki egzemplarz z dwa tysiące trzynastego roku. Tu mamy też czwartą genę dziewiętnaście zero jeden, jak tam dziewiętnaście zero dwa, tu mamy dziewiętnaście zero trzy. Tu mamy poznańskiego, poznański elektryczny siedemnaście zero jeden, tu mamy siedemnaście zero dwa, siedemnaście zero trzy i siedemnaście zero cztery. Solaris Urbino osiemnaście Electric. Mm, myślę, że to tyle. Teraz możemy się... Czekaj, ja coś tu jeszcze pominąłem. Chyba nie. Dobra, możemy jechać. Mm, dobra. Okej. Dobra. Ja sobie tu wgram jeszcze linię. Mm, okej.
Ja, ja tak mam taki sposób, żeby to szybko zrobić. Mm. Kurs, mm, tu będzie. Mogę instrukcję obsługi tego sterownika też zrobić, żeby też nie było. Mm. sto cztery, oj, sto cztery, zero, zero. Brygada pierwsza. Światła. Silnik jedzie. Oj, tu trzeba uważać. Zgłaszam jedenaście jedenaście do wyjazdu z zajezdni. Pojedę na linię zabytkową sto cztery. No, ta linia wiedzie z Nowego Zoo do Ronda Śródki w Poznaniu i tutaj też tak mam odwzorowane. Sobie pojadę na Nowe Zoo i na Rondo Śródka pojedziemy. Już długo trwa ten odcinek, żeby tak nie przedłużać. Po prostu pojedziemy jedną trasę i wrócimy do zajezdni. Dobra, idziemy. Zakręt. Tu można trochę przyspieszyć. Okej. Trzeba zakręcić. Okej. Oj, nie róbcie tak. Czy tak za, za dużą prędkość miałem.
Dobra, żeby już nie przedłużać, to już pojadę na ten czerwony. Dobra, w tym odcinku będziemy się już powoli żegnać. Pamiętajcie, żeby wbić na Discorda, jeśli chcecie stać na kierowcę i tak dalej. Jeśli chcecie, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. A ja kończę. Dobra, do zobaczenia.